Pociąg T L K Baczyński z Warszawy Wschodniej do Wrocławia przez Koluszki, Częstochowę, Opole wjedzie na tor szósty przy peronie czwartym. Wagony zatrzymują się w pierwszym dwudziestym pierwszym. Wagon klasy pierwszej z numerem czternaście zatrzymuje się w sektorze drugim. Pociąg T L K Baczyński z Warszawy Wschodniej do Wrocławia przez Koluszki, Częstochowę, Opole wjedzie na tor szósty przy peronie czwartym. Pociąg T L K Pobrzeże z Krakowa do Kołobrzegu przez Działdowo, Iławę, Malbork, Gdańsk, Sopot, Gdynię, Słupsk, Koszalin wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Wagony z numerami czternaście, wagon restauracyjny, wagon z numerem szesnaście zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony z numerami siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia zatrzymują się w sektorze drugim. Prosimy o przejście do właściwych sektorów. Pociąg T L K Pobrzeże z Krakowa do Kołobrzegu przez Działdowo, Iławę, Malbork, Gdańsk, Sopot, Gdynię, Słupsk, Koszalin wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg objęty jest całkowitą rezerwacją miejsc. Pociąg T L K Baczyński z Warszawy Wschodniej do Wrocławia przez Koluszki, Częstochowę, Opole odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym. Pociąg T L K Baczyński z Warszawy Wschodniej do Wrocławia przez Koluszki, Częstochowę, Opole odjedzie z toru szóstego przy peronie czwartym. Uwaga, pociąg kursuje z peronem stacji Żyward Miejskie Gliwice.
Pociąg T L K Stanisław Wysocki z Katowic do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg T L K Stanisław Wysocki z Katowic do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim.